Ale ciekawe, że w sumie dwa tygodnie potrafiły tak mi podwyższyć cholesterol. A ty jak tam oceniasz?
Mi zdąży popsuć serduszko.
W tej serii zjemy w pięćdziesięciu fast foodach w Stanach Zjednoczonych i porównamy, jak dwa tygodnie takiej diety wpłynęły na nasze zdrowie. Gdyby moje jelita były krajem, to byłby Francją, stary, teraz. Chciałaby taką białą flagę wyciągnąć i nią majtać, ale nie mogą. Moje jelita oprócz bieli mają też czerwień. Nie, w sensie nie krwawią, mam nadzieję jeszcze. Chodzi mi o to, że są narodowości biało-czerwonej, a to naród husarii, wojowników i ludzi, którzy się nie podają, poddają.
<laughs> Ale czy twoje jelita mają taki kolor?
Będą miały po dzisiaj, bo zostały nam dwa dni w Stanach Zjednoczonych i stary trzynaście fast foodów jeszcze. Farmer Boys to taki fast food, który sam siebie nazywa fast casual. Śniadania, burgery i więcej, zamówimy sobie więcej. Gdybym cię nie kochał, mój przyjacielu, to bym powiedział, że wygląda jak ty. To żeśmy dostali, kumpel. Wow, wreszcie jajo, do którego nie trzeba jakoś przyprawiać wybitnie.
Którego nie masz obiektywu, że do buzi.
A spróbujmy takiego sauté naleśnika, żeby móc być obiektywnym krytykiem kulinarnym. Niedobre. Wybitnie mięciutkie, stary. Dotknij se paluszkiem.
O!
Mimo wszystko, I hope, aż takie złe nie było. Farmer Boys, a nad nim Denis. Wubba Wubba Grill, czyli sieciówka, która jest głównie w Arizonie i Kalifornii. My jesteśmy w Kalifornii, więc sprawdzimy i te. Kuchnia azjatycka fusion, ale Łukasz, co ciekawe, wiesz co mają? Pierożki. Łaba łaba się podoba, stary. Lubi łaba łaba.
Wow.
Trochę jak pierożki wonton, dobre. Stary, jakie to jest dobre. Wow, łaba łaba.
Dobrze pachnie. Mega dobra.
No.
Ale fajnie, że jest coś takiego normalnego.
No. Hot and spicy chicken with rice. A no ale wygląda przepysznie. Nie jest ani sweet, ani spicy, ale jest git. Ten kurczak miał propozycję, żeby ubrać się w panierkę z K F C niegdyś. Mimo że był mniejszy od innych kurczaków, był słabszy, był po prostu bardziej wadliwy, ledwo sobie tak tam człapał z tej swojej kurzej nóżki na drugą kurzą nóżkę. A wiesz, a ci, co się obtaczali w tych kubełeczkach z K F C, to oczywiście największe gwiazdy zawsze tam w kurniku i w ogóle zajebiste kury zawsze. On nie chciał, no i finalnie myślał, że zrobił dobrze, chciał postąpić dobrze zgodnie ze swoim sumieniem, ale tak no nie do końca może się tym poszczycić, bo raczej skończył w takiej, no średniej klasie, takiej nawet niższej trochę.
A tu co jest? Wołowinka?
Steak and chicken. Stary, f*** buja. Buja ten steak, spróbuj sobie go. On mi pokazuje inną rzeczywistość, on mi pokazuje, że można zrobić to trochę inaczej. Ciężko mi to opisać, bo to jest trochę tak jakby, wiesz, jak Polak z Węgrem.
Czyli git.
Dwa bratanki, no tak. Podoba mi się tu. Mógłbym w stanie leżeć, pomyśleć, mam ochotę na łaba łaba. Chuj, siedem siedem.
Plant Power, fast food przyszłości. Tak tytułują się na banerze. Czy to jest prawda? Pierwszy fast food, którego spróbujemy, który jest w pełni wegetariański. Ale pachnie jak w Carl'su Juniorze trochę. Zła wiadomość, bo wszedłem do kibla i to nie stamtąd jebie.
<laughs> Paskudnie, jest takim wege żarcie paskudnym.
Nie drży pizdy, co to jest za kola?
No Jezus, kur...
No nie mogli normalnie. Jest spoko.
Nawet okej, tylko pachnie paskudnie.
Fryteczki są dobre, z ziemniaka, dobrego amerykańskiego, prawicowego, głosującego na Trumpa ziemniaka. Wraca do swojego kształtu. Kauczukowa. Mięsko? Aha, nie, nie, nie. Plant coś tam. Ogromny, olbrzymi, wielki burger po prostu. Ej, stary, to jest dobre. To mi trochę przypomina Big Maca.
Nazywa się Big Zack.
Nie wiem, czy to jest lepsze od Big Maca.
Ten burger jest jak pięćset plus. Myślisz, że dostajesz coś dobrego i tak wszystko zwróci. Nie daje radości z jedzenia nad Arby's, ale nie dużo wyżej.
Tu się z tą nie zgodzę, kumpel. Mi to smakuje naprawdę. Ja dałbym, myślę, sześć osiem. Wezmę pod uwagę twoje zdanie, także zamiast sześć osiem zróbmy sześć przecinek siedemdziesiąt dziewięć. Yoshinoya, czyli fast food, którego jest ponad tysiąc dwieście rozsianej po całym globie i otwarty jest zgadnij od którego roku, bo to jest jakby najstarszy, jaki zdążyło mi się zobaczyć. Ej, no ładnie to wygląda, ziom. Liczyłem na coś mniejszego i mniej smacznego, bo już nie jestem głodny, już mam dosyć jedzenia. Ten brokułek mi nie smakuje, taki typowo mrożony. Wieprzowinka bardzo mnie urozmaicenia względem fast foodów, które do tej pory jedliśmy. No i spróbujmy jeszcze to, co jest chyba kurczakiem. Wieprzowina jest mega mocna. Kurczak nie do końca do mnie trafia, nie przemawia do mnie. Mam wrażenie, że troszeczkę się gdzieś rozmijamy. Być może to jest kwestia różnych znaków zodiaku, być może tego, że gadam w różnych językach. Ta wieprzowina jakby zapukała do nas do domu w nocy i powiedziała, że jest zajebistym operatorem i ziomalem i że może cię zastąpić w pracy, to byśmy cię razem z tą wieprzowiną udusili podczas <laughs> jak śpisz i od jutra by zajęła twoje miejsce. Próbuj sobie. Nie smakuje ci, ale zazdrosny jesteś, kurwa.
Średnie, śmierdzi. Nie, śmierdzi, śmierdzi to jedzenie, no.
Tak? Chciałbym doprecyzować, Yoshihito Mayo jest w ogóle wyborne po jakimś czasie. Świetnie się to ułożyło w brzuchu. Czuję takie dobre ciepełko. Ryż oplótł wieprzowinkę i mam ten smak ciągle w buzi i zjadłem praktycznie całe. Podwyższam ocenę do siedem kropka dwa.
Ja i mój J J u boku po lewej.
Jesteśmy teraz przed Jimmy John'sem. Zobaczymy, co nam zaoferuje. Kanapeczka. Zimna. Fajnie przystrojone to ciasto, ładny branding.
Zimna buła?
Zimna była.
No.
Ale dobra, do, dobre pieczywko. Taki bękart Subwaya. Kurczę, Subway po prostu innej rasy, z innego kontynentu. Ocena sześć kropka cztery. Dziękuję.
Yeah, bitch, I'm a cow.
Dairy Queen. czternaście dolarów za takiego shakensa. Mhm. Pyszotka. Cieplutki ten jest ten brownie. I chrupki.
O.
Spróbujmy jeszcze shake'a.
A, to dobrze wygląda.
Nie no, jakby wiesz, zdecydowanie lepsze niż te wszystkie na przykład z McDonalda. Top słodyczownia, siedem trzy.
If you like pina coladas, getting caught in the rain.
Mój drogi przyjacielu, który nienawidzi cynamonu, zjedzmy sobie Cinnabon. Zacznijmy od chorizo. Pierwszego chorizo w życiu jadłem, <laughs> ho, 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 kiedy to... Churrosa. Chorizo jest kiełbasa, wiem. Ładnie pachnie, sztywny, o, bardzo gumowy. To jest czerstwy churros.
Paskudztwo.
No, co to za Cinnabon? To jest bułeczek, który ma swoją nazwę i mówimy na nią rolka cynamonowa.
O nie.
Nie, no stary, no co to jest? Ja tego tak nie zostawię. To znajdzie swoje odzwierciedlenie w ocenie zaraz. Jest całkiem okej. Konsystencja obślizgło, paskudno, miękko, niezdecydowana. Aczkolwiek to, że ten churros, który jeżeli komuś pomyli to słowo z chorizo, to nie ma co go wyśmiewać, jest taki czerstwy i że ta buła się tak lepi do opakowania i że ja jestem zmęczony, to macie dwa i pół. Auntie Annie, czyli miejsce specjalizujące się w precelkach.
No dobrze.
Tego jeszcze tu nie mieliśmy, prawda, kumpel? I też cynamonowe. Wziąłem dwa takie ich podobno ulubione, najlepsze. Cukier?
Nie wygląda jak lukier. Kojarzy się z czymś innym, ale to jest lukier.
Smakuje też inaczej. To jest dobre. To mi się podoba. Naprawdę. Do kawusi podjeść sobie, a zacznij ją z salami, jak ona będzie smakowała. Fajna, tylko mała pizka. Gdyby na przykład Polskę najechało milion niskorosłych, którzy zaczęliby podbiegać do domów i je plądrować i atakować i pod groźbą małych przekąsek puszczali... To, to, to,
Dobre czy niedobre?
dobra. Mój drogi, sytuacja nadzwyczajna, wymaga specjalnego ubrania się na tą okazję. Wielokrotnie przez nas obrażana, poniżana, szykanowana restauracja zwana K F C będzie kolejnym naszym wyborem kulinarnym. Musimy do tego podejść poważnie, zobaczyć, czy faktycznie te nasze, no jakby oczernianie frytek K F C, tego co się dzieje z brzuszkiem po zjedzeniu K F C, czy to wszystko jest zasadne na terenie Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Drugi odcinek z jedzenia oglądałem dzisiaj. Tam mówiłem, że się garbię i że muszę się nie garbić i wtedy potem jak to powiedziałem, to zapomniałem o tym, ale obejrzałem tamten odcinek, mi się przypomniało, więc jak będę oglądał zmontowany ten, który mówię teraz, to znowu mi się przypomni i takim sposobem nauczę się nie garbić.
What are the best fries that you can get?
And what do you think about K F C fries?
Do you like them?
Bardzo miłe panie.
Ale powiedziała, że lubi frytki z K F C, więc może. Czuję ciśnienie z tymi frytkami.
Tyle się nasłuchali od nas oszczerstw, tyle obrzydliwych, poniżających, niesprawiedliwych komentarzy. Ich frytki stały się dla nas wyznacznikiem paskudztwa, obrzydlistwa. Zobaczmy.
Złociste. Ej, cały...
Stare wyglądają dobrze. No pachną też dobrze. Trochę jak takie papajowe.
Ej, dobrze pachną.
Nie.
Stary, to nie jest jak fry... To...
Nie.
Przepraszam, panie Kentucky. Stary, to nie są zupełnie jak te frytki, co my oskarżaliśmy.
O kurwa.
<laughs> Przepraszamy.
<laughs> Actually są dobre.
Actually są naprawdę dobre.
Kurwa.
Bez beki. Chrupiące, złociste.
Dojebane frytki.
To są jedne z lepszych frytek.
<laughs> To jest. A to jest nowy Mountain Dew.
Też dobry.
Nie piliśmy go. Co by K F C ze Stanów mogło zrobić z frytkami z K F C z Polski?
Zupełnie przypadkowo K F C ze Stanów Zjednoczonych dowiaduje się, że Polska leży na kontynencie Europa i że leży między Niemcami a Ukrainą. Przylatuje do Polski, żeby zobaczyć, czy to nie jest mit, że faktycznie taki kraj istnieje. Wychodzi na lotnisku, no okej, ciekawe, istnieje taki kraj. I idzie sobie takie K F C i patrzy, o, mój brat idzie do K F C w Warszawie i kiedy zamówi te frytki, uuu, nie chciałbym być stary w skórze wtedy tego K F C w Polsce. Tam się robi patologia ostatnia. On dzwoni po Denisa Labrygę, dzwoni po Denisa Załęckiego.
Pogochę Magical.
Po Gochę Magical. Wszyscy stary tego typu patoinfluencerzy wchodzą drzwiami i oknami do tego K F C. Łapią kucharzy za włosy, przyciągają ich do tej frytkownicy, nalewają tam wrzątku
W wrzątku do oleju? To wybuchło. <laughs>
i mówią, tym razem wam się upiecze, ale jeszcze raz je upieczecie. Zobaczmy teraz tego bowla. Famous bowla podobno. Ej stary, muszę frytką przegryźć to. Słyszysz to, co chrupie?
Ja się boję, że zaraz ktoś podbiegnie i nam zabierze te frytki, stary.
Dużo sera, kukurydza, mięsko. No, no i musieli, kurwa, no.
<laughs>
No można to zamówić, ale po co to zamawiać? No stary, po co takie coś jeść w ogóle?
Tu taka bułeczka.
Z zalet jest ciepła, to nie zalet. Mięsko też jest naprawdę dobre. Moi drodzy, to jest moment przełomowy i ważny dla nas wszystkich. To jest moment, w którym gnębiciel, czyli my, spotkał się z ofiarą i ofiara przekonała go, żeby jej nie gnębić. Nie miałbym nic przeciwko, gdyby to K F C stary teraz nas to... No, no, no gnębił po prostu. Nie chcę już tak mówić, nieważne. osiem.
Wow, jak agresywnie.
osiem kropka pięć za to wszystko, co musieliście z naszej strony wysłuchiwać przez ostatnie odcinki. No bo naprawdę robicie dobre frytki. Weźcie po prostu całą tą wiedzę, całą tą merytorykę, wieźcie do Polski. Niech polskie K F C zacznie być jak jego brat za wielkiej wody. Sorki K F C, ale macie osiem pięć, więc git. Skrzydlaty stop. To właśnie on. tysiąc czterysta lokacji. Dlaczego tak biegnę? Dla skąd mam tyle energii i szczęścia? A to dlatego, że już kończymy jeść to gówno powoli. Ładnie tam pachniało, wybitnie miła obsługa. Oni się charakteryzują w tym, że oni mają te swoje boneless chickeny już od razu tak wymajdane, wysmarane, wymyziane w różnych sosach. Bardzo cytrynowy ten lemon pepper. Sos bardzo mocno wtulił swoim aksamitem, swoimi właściwościami, tym, co ma do zaoferowania kurczaka. Przez to tak naprawdę kurczak przestał tutaj istnieć, mimo że to się nazywa kurczakowy Wing Stop. A teraz drugi. Zobaczmy, jaki to jest sos. Ja zobaczę przez okno, jakie oni tam mają. Louisiana Rub. A to za bardzo luizjanowe takie. Poprawne, dobre, spoko. Nie ma potrzeby tutaj przyjeżdżać, tak szczerze. <laughs> Pójdźcie sobie gdzieś indziej. To jest takie spoko, okej, przekąska, ale spójrzcie na to, co jest powyżej w tym rankingu. Najbardziej obiektywnego, niezależnego, niepodważalnego, nieprzykupionego rankingu stworzonego przez najlepszych krytyków kulinarnych Polski, a to ma ocenę sześć kropka siedem.
Jak w Polsce. sześć kropka trzy. Wyjeżdżamy ze Stanów za pięć godzin. Oceniam to wszystko jako wyzwanie nie jakieś wybitnie trudne, bo to podobnie się jadło często w życiu. No jednak było takie ekstremalne do tego stopnia, że nie można dawać sobie było wyjątków na to, żeby zjeść coś normalnego i przez to czuję jakąś taką zgagę. Myślę, że nie przytyliśmy. Mimo wszystko regularnie nasz brzuch dbał o to, żeby się samo oczyszczać. sto siedemdziesiąt pięć. Stary, pięć kilo przytyłem. Mi się wydawało, że nic. pięć kilo w dwa tygodnie? Było ile?
dwieście.
dwa przecinek dwadzieścia sześć kilograma przytyłeś około. Eee, tam takie challenge z tobą robić, bo to tak jadło jak kurka taka. Ja tam wpieprzałem te burgery, on tam se skubnął. Dobre. Chyba nie jest aż taki olbrzym, nie? Chyba w pierwszy dzień miałem wrażenie, że bywał większym olbrzymem.
Chyba tak.
A pokaż swój brzusior. Większe było jak się przebierałeś i zapomniałeś, że trzeba wciągać. Męczące wyzwanie, widzowie, ale nie aż tak, żeby jakoś jęczeć z tego powodu dłużej niż tyle, ile pojęczyliśmy. Teraz Chiny. Zabieramy się do Chin. Dojść jeszcze trzeba ostatnie trzy fast foody na lotnisku, bo wycyrklowaliśmy sobie tak, że mamy zjedzonych czterdzieści sześć, czy tam czterdzieści siedem bodaj. I no, i sobie wpieprzymy tam jakieś ostatnie sieciówki, które nam tam zostały. Dużo wniosków wyciągnęliśmy sobie po tych dwunastu dniach, które spędziliśmy tutaj. Jaki content jest dla nas najoptymalniejszy pod kątem daily. Nie chodzi tylko o to, żeby robić dobre odcinki, ale żeby jakoś te siły też dobrze rozkładać, bo to jest sto osiemdziesiąt dni.
I love when the good news coming in on a day to day. Already know what's happening, I don't gotta shake the hate. Big moves, big stepper in the right direction. The trip continues, every W's a psychedelic.
Oj domek, to nawet jest on, ale to też jest loteria. Jestem zmęczony, spaliśmy trzy godziny. Mieliśmy tak to idealnie wyliczone, że dzisiaj mieliśmy dopchać sobie czterema fast foodami na lotnisku. Okazało się, że tych czterech fast foodów nie do końca jest tutaj. Dlatego zjemy to, co możemy i przychodzi nam z pomocą, no, potentat jakby światowy, jeżeli chodzi o sieciówki. Fa- nie mam pojęcia, co to jest. No ładnie wygląda, kumpel. Trzeba częściej latać do Chin. Mięciutka, lekko przypieczona od dołu, potężna dawka ryżu. Pan barman, który obserwuje moją reakcję. Częściej.
Jest dobre, ale strasznie gorące.
Burrito jedliśmy niewiele, więc można nazwać to najlepszym burrito, jak jedliśmy.
Taco Bell było. I było paskudne.
I było paskudne, więc <laughs> jaka podbitka w ogóle równo. Najlepsze burrito w L A. Jeżeli loteria robiłaby loterię, to oczekiwałbym, że jeżeli na przykład w pierwszym rozdawała jakiś domek na Mazurach, nie? To zakładam, że jeżeli dalej chce się rozwijać, istnieć w internecie i jak ma jakikolwiek szacunek do swoich widzów, to powinna stary odjebać coś kilka rozdać. I to w ogóle jakichś zajebistych, i to w ogóle, wiesz, morze, góry, domy stary, wiesz, jakieś coś nad morzem, jakiś apartament, furę z Ameryki jakąś, kurwa. Ale nie siedem, bo na tyle to aż nie może tak szybko się rozwijać. A może osiedle, stary?
O.
Osiedle jakby loteria rozdała na loterii. To wtedy miałaby dziesięć na dziesięć, ale póki co burrito jest takie znośne. sześć kropka dwa.
Marihuana que fumar.
Przyjechaliśmy specjalnie dla was, tak was szanujemy i kochamy, do knajpy, która no, znana jest z niecodziennego podawania burgerów, bo podawane są one w takiego rodzaju tekturowo-kwadratowych poczwarach. Ej, spoko wygląda. Śliska bułeczka, mięciutka, tak wygląda to w środku. Nawet mięso jest takie jak ładnie przysmażone, zobacz. To taka bardziej restauracja niż fast food to wygląda, nie? Type jedzenia. Wrócę do burrito, ale to lepsze.
Burrito mi tak średnio chyba smakowało, że nie miało jakiegoś konkretnego flavoru, przewodniego motywu.
Dlatego to dostaje sześć pięć.
Can we pretend that airplanes?
Jak coś obiecujemy, to dotrzymujemy słowa, albo je zmieniamy, albo przepraszamy i staramy się wymigać, ale tym razem dotrzymamy go i zjemy ostatniego fast fooda.
Wziąłeś z kurczakiem?
A ty co? A wege? I wybitny żart, że co? Że to jest najszybszy food?
Jest jedzenie w samolocie, bo samolot się bardzo szybko porusza.
I dlatego jest to fast food. Balsamic chicken with arugula i mozzarella. Bułeczka miękka, nie pachnie to zbyt apetycznie. No jak taka szpitalna bułka, trochę taki Polish sandwich, nie? Ma to coś z polskiej kanapki. Gdybym miał na przykład wybrać się do jakiejś linii lotniczej tylko po to, żeby się najeść, to by nie była ta linia lotnicza.
Taka mokro-wilgotna, nie? Paskudna.
Kupiłem wszystkie batony, które znalazłem przy kasie w sklepie i to właśnie są oto takie rzeczy. Zacznijmy od Paydaya. Tak mi się zdarzyło, że mi, zanim nagrywaliśmy test, miałem bardzo ochotę na coś słodkiego, go tak trochę zjadłem i tak później mówię, no dobra, tak sobie już dojem, bo są dwie części, to tak sobie ten jeden chociaż zjem, przy drugim opowiem. I zupełnie szczerze nie wiem, kiedy to się wydarzyło i zjadłem całe, ale to może tylko świadczyć o tym, że Payday jest naprawdę dobrym batonem.
Poczułem taką fajną strukturę orzeszkową przez opakowanie i uznałem, że muszę to zjeść.
Druga rzecz, M and M'sy same się otworzyły, jak mi się niechcący zalała reklamówka wodą i jest już taka szparka z peanut butterem w środku. Mamy takie, tylko te nasze nie są czerwone. Bardzo mocno przebija się to masło orzechowe. Gdyby te M and M'sy były fast foodem, dostałyby ode mnie sześć kropka dwa. Snickers. Nie podoba mi się, że to ma dużo białka. Potężny stary, nabity. Czujesz po prostu, że to jest kawał batoniska, nie? W kategorii batony białkowe bardzo dobry. Dobrze się tam prezentuje, ale jednak w kategorii batony tak overall znalazłbym wiele większych tutaj pretendentów do tytułu najlepszego batona tego przelotu. Już mi jest troszeczkę przesłodziutko, a będzie jeszcze słodziej, bo teraz przed nami, stary, konkurencja Feastables, czyli tych czekolad, które robi mister Beast, sam sobie ciężko z nich podśmiechuje. Jedna z czołowych czekolad tutaj, nie? W Stanach Zjednoczonych. Pierwsze sygnały neuronowe do mojego mózgu wskazywały na to, że to będzie tania czekolada. Chciałem szybko przełknąć i powiedzieć Milka Wedel lepsze. Po chwili w połowie jednak pojawia się taki aromat przez chwilę coś lindowego, takiego dobrego. Przez chwilę poczułem coś aksamitnego i rozpływającego się, ale overall Wedel i Milka lepsze.
Jak dla mnie Hershey, niesmaczny. Z braku laku byłoby dobre jako polewa na ciasto.
Milky Way, tego jestem ciekaw, czy jest to jakiś inny Milky Way? Oni często tutaj robią coś takiego jak share size, dla takich gnid jak ja i Łukasz, które mówią, a tego się nie da podzielić, a to się jednak da. Uuu, Kawał batonika znowu, stary. Zobaczmy, jak prezentować się będzie olbrzymi, potężny, gigantyczny potwór Milky Wayowy. Normalny Milky Way.
Nie, czekoladowy Milky Way. Wolałem te ja oryginalne.
Dobra, trzech muszkieterów. O tym batonie nie wiem nic, po prostu brałem wszystkie, które były przy kasie. I też mam w sobie taki aksamit, delikatność, niewinność, taką dziewiczość ma w sobie ten baton. Podobnie też do Milky Way'a.
Podobny, tylko bardziej sypki.
Pistacjowy Snickers. A almond to jaka to jest? Migdałowy. Ostatni z naszych batonów, ja już czuję przesłodzenie organizmu. Snickers to nikogo nie zaskakuje, że jest potężny, nie? Bo Snickers to są z tego znane, że są nabite. Wolę, jak w tym batonie jest właśnie coś więcej niż sama masa. Jakiś orzech, tu jakaś jedna warstwa karmelowa, tutaj kremik. I to mi bardziej odpowiada zdecydowanie. Oryginał lepszy, mimo wszystko to jest całkiem okej.
No Snickersa chyba trudno spierdolić. Po prostu, to jest mój komentarz, dobry.
Ostatnią potrawę w naszym pięćdziesiątym fast foodzie. Wezmę jeszcze gryza tego na szybko, bo już kupiłem. Czekolada z solą morską. To chyba wziąłem z jakiegoś takiego regału na zdrowe żarcie bardziej. No i niech tam zostanie. Starburst. Takie cukiereczki. Całkiem uzależniające. Trochę mambowy vibe taki po prostu, nie? Double Minty. Bardzo popularne gumy, prawdaż? Oczywiście Wrigley's. Oni to mają monopol na te gumy chyba, kurde. Przypomina mi trochę te klasyczne takie. Ja wolę takie niż te takie bardzo miętowe, bo to jest taka ta mięta delikatna, ona tak łuska. Koniec tego żarcia, stary. Teraz chińskie. Do zobaczonka w Hongkongu. Idziemy sprawdzić, jak mają się dzisiaj nasze organy wewnętrzne. Jak bardzo je sponiewieraliśmy tymi fast foodami. Moje przypuszczenia są takie, że rozwaliłem sobie wątrobę. No ja na pewno te zgagi moje. Ciekaw jestem, czy one znajdą swoje odzwierciedlenie w wynikach.
Bolało?
Nie, jest nawet przyjemniej tak niż w Polsce, jak miałem. To badanie, które robimy, polega na tym, że pije się taki cukier i dzięki niemu będziemy patrzyli, jak nasze paskudne polskie ciałka reagują.
Zareagują na glukoz w organizmie, ale będziemy robić...
I to daje nam wykres glukozowy, no oczywiście, że tak.
Tak, dokładnie.
Żebyś ty był taki mądry, jak dawałeś żyłę do pobierania, co?
Stary, gdzie łapy mi się wbiją? Teraz czuję się jak taki ćpun. Że gdziekolwiek podwinę rękawki, takie ślady po tych?
Mam dla ciebie coś, co może ci pomóc. Słyszałeś kiedyś o kościele scjentologicznym?
Nie, a co tam?
Musimy porozmawiać.
I co, myślisz, że zdrujnie ci teraz tobie żyły?
Zamknij pizdę, na razie stresuję się, no.
Boisz się chyba, co? Boisz się?
Troszeczkę.
Pani mi się wbiła w drugą rękę, bo na lewej w ogóle nie szła krew. Albo nie umiała się wbić, nie wiem, nie mam pojęcia.
To jest generalnie nawet takie smaczne. Oni mi mówili na pierwszym badaniu, że będę przerażony od tego. W sensie, że to jest za słodkie. A dla mnie to jest taki słodyczek.
Jest w miarę okej.
Side. This is Olympic uh, champion here, Olympic runner.
Okej.
Right?
Okazało się, że nasz pan doktor też jest youtuberem i bardzo zna się na chińskich social mediach.
Co okazało się bardzo pomocne w przypadku serii, którą już niedługo zobaczycie na tym kanale.
Cool.
So maybe would you like to collaborate during our stay in China?
That's that's good. Okay, <laughs> you can go to eat a lot of fast food afterwards. Okay.
Oh no, no, no fast food.
No, no fast food, no, no.
No fast food anymore. Okay.
We are looking for healthy food in Hong Kong.
Just healthy, healthy food here.
Ale ziomeczka poznaliśmy, co?
Mega fajny doktor, co?
Idziesz sobie do lekarza, no na maksa. YouTuber, doktor. Czuję się podobnie jak w Japonii, że oni są tacy bardzo ciekawi ciebie.
Tak, on powiedział, pierwszy raz z Polakami rozmawiał, nie?
W ogóle dziękujemy wam za tak miły i fajny odbiór tego wszystkiego. Oczywiście jedzeniówka się musiała tak klikać i my to zrobiliśmy tak sobie przy okazji, bo uznałem, że to jest optymalne czasowo, że robimy coś w trakcie dnia i tak musimy jeść, to zróbmy z tego jeszcze content.
Witam serdecznie, bardzo dokładnie porównałem wyniki i powiem wam wprost, jest naprawdę, naprawdę źle. Poziom cholesterolu w ogóle tak wam skoczył, że tak naprawdę grozi wam miażdżycą.
No co panie dietetyk, no lubię wpierdalać. <laughs>
Ale tak naprawdę poza podskoczeniem takim powiedzmy stosunkowo sporym cholesterolu całkowitego, czy chociażby frakcji L D L, no nie ma tak naprawdę nic złego, nic czym trzeba się niepokoić. Dwutygodniową dietą nie wpłyniecie źle powiedzmy na swoje życie, na wyniki. Gdyby chłopaki żyli tak jednak na co dzień i faktycznie codziennie jedli naprawdę bardzo dużo fast foodów i tak dalej, wtedy mogłoby grozić im naprawdę wielkie niebezpieczeństwo.
Powiem tak, podsumowując to wyzwanie, ono nie było takie mega ciężkie, było nieprzyjemne, miewałem bardzo często problemy ze zgagą, czułem się ociężały i często zmęczony, ale nie róbmy z tego nie wiadomo czego.
Mieliśmy ocenić od dietetyka.
Na trzy cztery to zrobimy?
Znaczy cztery.
trzy, cztery, sześć i pół.